Nie tak dawno temu, nie tak daleko, bo tu żyło sobie parę osób.
Julieta, jak pozmywasz, to posprzątaj. A potem powybieraj piasek z makowca.
Baśń o ludziach stąd.
Szczurza morda, ja pierniczę, ale ryj! Weź ty go zaprowadź gdzieś, żeby mu tę mordę obili, to mu się ta szczurza morda zmieni.
O Jezu.
Społeczeństwo się spauperyzowało. Już nie ma prawdziwych śmieci.
Zły prezes. Niedobry. Prezes zły. Pan na dwóch wieżach.
Jakaś wiadomość.
Jaka?
Nie wiem, bo tu jest napisane.
I bohater. Tak, bohater.
Kurwa, toż normalny terrorysta.
Nie, bohater. Czy uchroni ludzi stąd przed prezesem? Źli ludzie prezesa. No. Szkoda gadać.
Co chcecie wiedzieć? Wszystko, rybko.
Jeśli nie spełnię twoje trzy życzenia.
Nic za darmo.
Zły prezes i źli jego ludzie.
Jak mnie znów zawiedziecie, to was zapi...
Syny jedne!
Kolumb, czy przed śmiercią z głodu będziemy atrakcyjnie szczupli? Bym chciała.
Chciałbym, żeby już było rano.
I czasem było rano.
Wiesz, Newton, jak gdybyś nie był taka dupa, to byłbyś całkiem fajny facet.
No a gdybyś ty nie była taki facet, to byłabyś całkiem fajna dupa.
Ty sobie nie możesz znaleźć porządniejszej dziewczyny, są przecież dziwki. Nie oglądajcie się. Ona idzie za nami.
Pierścień. Pułapka. Pistolet. Co by tu jeszcze na P? Pokaźna dziura.
Zakazuję wam oddawać pierścień prezesowi!
A my się boimy!
I znów pierścień. A'Yoy prezentuje Robert Górski półnago, Maciej Stuhr w kartonie, Małgorzata Szapował w spódnicy, Joanna Kołaczkowska w kurtce na D V D.
Ja to przepowiedziałem, sprawdziło się!
I to tyle.